Nie przedstawi nas pan?
Lepiej nie.
Jak pan wie, mamy w garści ojca Natalki. No i Adamczyk nam w tym pomógł.
Zapoznał go już z Madejową?
Tak, myślę, że nie będzie żadnego problemu. To detektyw złamie go dla nas.
Zniszczy go.
No i dobrze, wyjdzie nam na dobre. Zwiększy się nakład.
Chyba naprawdę jesteś naiwna, jeżeli myślisz, że chodzi tylko o zwiększenie nakładu.
Pan jest wydawcą, więc to pana powinno interesować, nie mnie.
Sprawa Natalii nie jest tu najważniejsza. Nie chodzi o to, kto jest mordercą, ani też o biednego ojczulka. My wykorzystamy tę historyjkę do naszych celów. Tymczasem wysyłam Adamczyka do naszego wydawnictwa w Warszawie.
No proszę, małe zebranie.
Komendanta wojewódzkiego już znasz.
Oczywiście, że tak. Pan komendant budzi postrach nie tylko wśród psów, ale też wśród dziennikarzy.
I tego się trzymajmy, dziewczynko. Wolfman.
Odejdź od niego.
Słuchajcie, wywaliłem Schmidta ze sprawy. Mamy go z głowy.
Nie lubię go i tak. Adamczyk zresztą też.
Żeby ta Madej nie dowiedziała się, że trzymam razem z wami.
Spokojnie. Teraz martwi mnie Sanek. Trzyma się za blisko burdelu, w którym pracowała Natalia.
Spokojnie, tym ja się zajmę.
Ja się tym zajmę.
Dokładnie. Cichy przemagluje burdel mamy, a ty się trzymaj z dala od Krystyny.
Zajmij się lepiej pisaniem.
Tak? To przypomnij sobie lepiej, gdzie spędzasz noce, chłoptasiu.
Dość tych dziecinnych rozmówek. Wolfman, chodź za mną.
Martwi mnie twoja medialność.
To znaczy?
Środowisko mówi o twoich wybrykach z młodymi dziewczętami. Oddaliłeś Bugi. Zastąpiłeś ją jakąś młodą dziewczynką. Zacznij myśleć głową, a nie tym, co masz w rozporku.
Zrobiłem to celowo. Bugi była za porządna.
Pozbądź się jej.
Marty?
Tak, zwolnij ją.
Mogę cię prosić na stronę?
Chwileczkę.
O co ci chodzi z tymi moimi nocami?
Mam swoje wtyki. Madejowa jest moją bardzo dobrą znajomą i wiem o twoich nocnych igraszkach.
Co ci do tego? Myślisz, że ja nie wiem o twoich igraszkach u Krystyny?
Mów głośniej, idioto, to Wolfman się dowie o tobie i o Madejowej.
Słoneczko, czy ty naprawdę jesteś taka naiwna? A ty myślisz, na czyje zlecenie nawiązałem współpracę z naszą panią detektyw?